dwudziestego siódmego lipca przypada setna rocznica urodzin patrona Muzeum Regionalnego w Brzozowie, historyka, badacza dziejów ziemi sanockiej i wieloletniego kustosza Ossolineum we Wrocławiu, docenta Adama Fastnachta. Z tej okazji Brzozowskie Muzeum czwartego lipca zorganizowało jubileuszową sesję popularno-naukową, której gościem była córka patrona, znana dolnośląska dziennikarka Anna Fastnacht-Stupnicka. Spotkanie z udziałem burmistrza Józefa Rzepki zorganizował dyrektor Mariusz Kaznowski wraz z pracownikami Muzeum Regionalnego w Brzozowie. Sylwetkę patrona przybliżył Mateusz Podkul. W poruszający sposób o swoim ojcu opowiedziała Anna Fastnacht-Stupnicka.
Co młody, wrażliwy, wykształcony mieszkaniec gminy Brzozów powinien wiedzieć o patronie swojego muzeum?
Myślę, że wszystko. A ta wystawa wprowadza w całe życie ojca, od korzeni, od urodzin, aż po kres życia. Wszystko, ja mówiąc wszystko, nie myślę o jakichś detalach z życia, o, o sytuacjach jakichś nieistotnych, ale o tym, co tworzyło istotę jego życia, mianowicie praca naukowa i wielkie oddanie ziemi sanockiej. Miłość do ziemi sanockiej, ofiarowanie jej swojej energii, swojego potencjału intelektualnego, swojej pracy naukowej.
Jaką najważniejszą dewizę pozostawił ojciec?
Cokolwiek robisz, rób dobrze, bądź uczciwy, bądź prawdomówny i wartościowy. I pracuj. Ojciec kładł ogromny nacisk na pracę. Wymagał tego od siebie i był niezwykle pracowity i wymagał tego od swoich współpracowników w Ossolineum i wymagał tego od swoich dzieci.
Adam Fastnacht był autorem fundamentalnych dla dziejów naszego regionu dzieł osadnictwa ziemi sanockiej w latach tysiąc trzysta czterdzieści do tysiąc sześćset pięćdziesiąt oraz słownika historyczno-geograficznego ziemi sanockiej w średniowieczu. Już na emeryturze gorąco wspierał powstanie i działalność Muzeum Regionalnego w Brzozowie.
Jaka była geneza nadania imienia doktora Adama Fastnachta Muzeum w Brzozowie?
Początkowo to były moje kontakty prywatne. Miałem dwadzieścia lat, w siedemdziesiątym siódmym roku zbierałem materiały do historii tego regionu, jeździłem po archiwach. Dotarłem też do Wrocławia, bo znałem publikację profesora Adama Fastnachta. Tam go poznałem i te kontakty nasze trwały ileś lat. Często do niego przyjeżdżałem, często korzystałem z jego materiałów, korzystałem z jego uwag, a pierwsze moje teksty, które publikowałem wówczas, on mi recenzował. Między innymi to był, pamiętam, referat na, na sześćsetlecie Grabownicy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku w lipcu i te kontakty tak, tak się jakby ugruntowały, kiedy stało się, że zostałem człowiekiem, który tu zakłada muzeum na bazie P T T K, bo to jest bardzo ważne. Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze zakładało to muzeum. Jeśli chodzi o nadanie patrona, to Rozmawiałem w tej sprawie z pre- ówczesnym prezesem P T T K, oddziału P T K w Brzozowie, Lucjanem Krynickim. Zaproponowałem Lucjanowi, że dobrze by było, żeby Brzozów uhonorował wielkiego człowieka nie tylko dla Sanoka, ale dla całej ziemi sanockiej. Tak też się stało.
Patron Brzozowskiego Muzeum do końca życia był związany z Podkarpaciem, Bieszczadami i rodzinnym Sanokiem. Na sesji oprócz rodziny i znajomych byli obecni przedstawiciele zarówno brzozowskiego, jak i sanockiego życia społeczno-kulturalnego, wśród nich członkowie Towarzystwa Przyjaciół Sanoka i Ziemi Sanockiej.
Zacznę od tego, że no nie wyobrażam sobie, byśmy nie mogli być obecni na dzisiejszym seminarium organizowanym przez Muzeum Regionalne w Brzozowie i przez pana burmistrza Józefa Rzepkę. A to z tego powodu, że czujemy się i duchowo, i emocjonalnie związani z bohaterem dzisiejszego seminarium, panem docentem doktorem Adamem Fastnachtem, sanoczaninem niemalże z urodzenia i z zamiłowania, wrocławianinem z wyboru. Pan doktor Adam Fastnacht, jak dzisiaj było wspomniane, no jest przede wszystkim postacią dla Sanoka nietuzinkową, chociażby z takiego powodu, że współtworzył Muzeum Historyczne w Sanoku, był jednym z pierwszych współpracowników Aleksandra Rybickiego, twórcy Muzeum Sanockiego, a przede wszystkim człowiekiem, który wniósł olbrzymią wiedzę, pracowitość, tytaniczną pracą dokonał skatalogowania i skompletowania zbiorów Muzeum Sanockiego. Cieszę się, że również jest on łącznikiem pomiędzy Sanokiem a Brzozowem, bo Muzeum Regionalne w Brzozowie nosi patronat pana doktora Fastnachta, a z drugiej strony no, jest zawsze tym człowiekiem, który przenosząc swoją karierę naukową, swoją pracę, życie prywatne do Wrocławia, nigdy nie zapominał o Sanoku, o czym dzisiaj wspominała jego córka w pięknych, ciepłych wspomnieniach, pani Anna Fastnacht-Stupnicka, mówiąc o tym, jak często wracał do Sanoka, jak często wracał na ziemię sanockie, jak mile wspominał ten okres pobytu tutaj, tutaj zostawił rodzinę przecież i tutaj czuł się najlepiej. No, taką klamrą spinającą to jest jego ostatnie życzenie, aby na jego grobie wrocławskim znalazł się kamień z Bieszczadów i tak się ostatecznie stało. Świadczy to jednocześnie o olbrzymiej skromności tego człowieka, niespożytej sile i niespożytej energii jako badacza, jako historyka, ale jednocześnie jako człowieka bardzo skromnego, nie narzucającego się środowisku, otoczeniu, który tak olbrzymią pracą Wniósł no, niezaprzeczalny wkład w rozwój wiedzy o ziemi sanockiej, o Brzozowie, o tym wszystkim, co się wiąże z tą częścią regionu Podkarpacia.
Adam Fasnacht zmarł szesnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Kilka miesięcy później jego imię nadano Muzeum Regionalnemu w Brzozowie. Z okazji sesji otwarto okolicznościową ekspozycję poświęconą patronowi muzeum. Zostały na niej wystawione, udostępnione przez najbliższych, należące do Adama Fasnachta dokumenty, wydawnictwa, przedmioty codziennego użytku oraz cenne rodzinne pamiątki.